Dzień dwunasty, wieczór. Ewangelia według świętego Mateusza dziesięć, siedemnaście do trzydziestu. Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać. Nauczycielu dobry, co mam uczynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania? Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. A on mu odpowiedział: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarby w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał dookoła i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie przerazili się jego słowami, lecz Jezus powtórnie im rzekł: Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: No któż więc może być zbawiony? Jezus popatrzył na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Rozważanie. Panie Jezu, dziś i na mnie patrzysz z miłością i mówisz mi: pójdź za mną. Chcesz, abym całkowicie zaufał Tobie. Ty jesteś moją drogą, nagrodą i moim bogactwem. Nie wystarczy Ci, abym był bez grzechów, ale chcesz, abym był wolny od wszelkich pęt, bogactwa materialnego, intelektualnego i duchowego. Nie chcę pokładać mojej nadziei w niczym innym, jak w Tobie samym. Naucz mnie obfitować i cierpieć niedostatek. Naucz mnie być wdzięcznym za to, co mi dajesz. Rachunek sumienia.
Ojcze miłosierny, jesteś tak bogaty i święty. Jeżeli mam Ciebie, mam wszystko. Dziękuję Ci za Królestwo Boże, które dla mnie przygotowałeś w niebie. Jezu, wybacz mi, że pieniądz staje się dla mnie pułapką. Przepraszam, że przemijające dobra stawiam wyżej niż Ciebie. Jak starasz się o ubóstwo duchowe? Czym mierzysz swoje sukcesy życiowe? Ilością posiadania, stanem konta, dobrami intelektualnymi, dobrami duchowymi, znajomościami, talentami. Czy dziękujesz Bogu za to, co masz? Czy myślisz o śmierci i o tym, z czym staniesz przed Bogiem? Duchu Święty, oczyść mnie z moich bożków i uczyń mnie wolnym od wszelkich uzależnień i przywiązań. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, kocham Was. Ratujcie duszę. Święta Maryjo, pokorna służebnico Pana, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami.